Rafał Olejnik, szef sztabu wyborczego kandydata na prezydenta Tomasza Wantuły. Dzień dobry panu.
Dzień dobry Państwu.
Witam pana bardzo, bardzo serdecznie. Tomasz Wantuła w związku z, z obowiązkami służbowymi niestety nie mógł do nas dotrzeć, ale w związku z tym, że kampania przed nami jeszcze długa, z tego co pan wspominał, będziemy mieli okazję spotykania się z kandydatem Tomaszem Wantułą dość często na naszej antenie. Jeszcze raz pana witam. Słuchaczy przepraszamy, że nie ma głównego bohatera zapowiadanego na dzisiejszy poranek. Panie Rafale, kampania przed nami, kampania w zasadzie ruszyła, bo na dobrą sprawę zarejestrowaliście listy dwudziestego siódmego. Czy we wszystkich okręgach wyborczych macie swoich kandydatów, czy zahaczacie też o powiat? Trochę szczegółów dla radiosłuchaczy.
Jeśli chodzi o szczegóły, zarejestrowaliśmy wszystkie listy do gminy i poza jedną listą wszystkie listy do okręgi wyborcze do powiatu, jak również, jak Państwo doskonale wiedzą, zgłosiliśmy kandydata na prezydenta, którym jest Tomasz Wantuła.
Proszę nam powiedzieć, czy można się spodziewać pewnych niespodzianek, bo o pewnych rzeczach, o pewnych osobach już informowaliśmy. Przy, przykład pana Ryszarda Pacułta. Takie szyldowe postacie miasta, które można znaleźć na waszych listach. Proszę powiedzieć.
Myśmy z panem Tomaszem rozmawiali już o tym tutaj na antenie u Państwa, o tym, że na listach znajdują się osoby, które reprezentują każde środowisko. Staramy się przedstawiać te osoby i przedstawiać ich wizję miasta, które może kreować prezydent, rada, w której chcielibyśmy zasiadać. Są to osoby z każdego środowiska, z każdego wieku, z każdego, z każdej strony jakichś sympatii politycznych. Natomiast jeszcze raz podkreślę, że staramy się być apolityczni, nie angażować się w sprawy polityczne, które się dzieją tutaj. Chcemy się angażować w sprawy naszego miasta po to, żeby popchnąć to wszystko do przodu, żeby nasze miasto e, widziało, że się w to angażujemy, żeby to, co nie udało się nam zrobić przez cztery lata, można było w kolejnej kadencji zrealizować.
Mamy informacje nieoficjalne, że sporo komitetów wyborczych miało problemy z skompletowaniem list. Czy u was występował taki, taki znak czasu, bo jednak spojrzenie na politykę przeciętnych obywateli jest coraz gorsze.
To prawda, że odpowiedź obywateli na mieszkańców na start jest inna. Po prostu dojrzewamy. No, trzeba powiedzieć, że nasza demokracja jest bardziej dojrzała. Ludzie wiedzą, czym jest, kim jest radny, jaki jest jego obowiązek. Jest to duże obciążenie i du- duża obowiązkowość i to ta zaangażowanie Nie może być tylko symbolicznie. Nie można przychodzić na sesję, żeby przesiedzieć. Nie bierze się diety tylko po to, że jest się radnym. Że radny ma być skuteczny i od tego mieszkańcy coraz bardziej wymagają.
A pan sam jest radnym i w, tej, w tym składzie Rady Miasta tacy, tacy są przedstawiciele społeczeństwa.
Oczywiście. Staramy się rozmawiać z ludźmi, którzy się angażują. Jak Państwo popatrzycie na nasze listy, są to ludzie, którzy się angażują, ludzie, którzy działają społecznie, którzy działają w różnych płaszczyznach na rzecz miasta, na rzecz mieszkańców tego miasta i to było nasza idea fix. Tak samo nasz kandydat jest osobą, która jest zaangażowana w miasto, pomimo że ma dobry zawód i możemy pomagać ludziom i robić to w sposób nieograniczony. Jednak potrzeby miasta są przez nas tak wyczuwalne, że angażujemy się w sprawy naszego miasta i to jest bardzo ważne. Także powiem szczerze, no nie mieliśmy wielkich problemów z, z, z listami. Mało tego, nie wychodziliśmy zwykle poza gminę, jeśli chodzi o listy powiatowe. Teraz również startują z nami osoby z powiatu spoza Kędzierzyna, z powiatu z, z okręgu Bierawa, Polska Cerekiew. Także nie było wielkich problemów i poza tym są to ludzie, są to osobowości. Mogę się pochwalić, jest to dla nas zaszczyt, że na naszych listach są osobowości, osoby, które są znane z tego, że działają na rzecz miasta i na rzecz mieszkańców. I jeszcze jedna rzecz, która dla mnie jest bardzo ważna, e, jeśli chodzi o poparcie, było ogromne poparcie dla naszych list, nie było żadnych problemów z zbieraniem głosów, zbieraniem głosów poparcia i za to chciałem bardzo serdecznie Państwu podziękować i obiecać, że to było pierwsze nasze spotkanie i będziemy dążyć do kolejnych spotkań z ludźmi, ponieważ tak naprawdę oni dla naszej listy są natchnieniem, natchnieniem tego, co możemy zrobić. Mamy swoje pomysły, ale tak naprawdę to mieszkańcy kreują tą rzeczywistość, nasze pomysły. My chcemy realizować e, zapotrzebowanie na mm, działania, na, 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 na modernizację całego miasta, choć chciałbym to podkreślić, Kędzierzyn-Koźle jest miastem kilku okręgów, kilku dzielnic, które są bardzo autonomiczne. Przed tygodniem było o tym bardzo głośno. Do tej pory nie jesteśmy jednym wielkim miastem. To są dzielnice, które mają swoje potrzeby i tam się spotykamy. Jak Państwo popatrzycie, na naszych listach jest dużo osób z rad osiedlowych. Oni znają te problemy od podszewki i staramy się, do, będziemy podchodzić do tych potrzeb indywidualnie z osiedlami. Jak również są rzeczy, które są ponad wszystkim, które scalają też te miasto, bo są działania, które scalają całe miasto i trzeba dążyć do tego, żebyśmy mówili o jednym wielkim organizmie, ale nie idzie wyłączyć z tego potrzeb dzielnic. Każda dzielnica ma swoje potrzeby. Każda dzielnica patrzy na inne dzielnice jako te, w którym coś się dzieje, a u nas nie. Tak, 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 tak odbieramy w rozmowach z mieszkańcami.
Panie Rafale, to znaczy, że to będzie wasze credo wyborcze?
Credo wyborcze, no, czas na zmiany. Rozmawiamy o tym, że trzeba zmienić wiele rzeczy, trzeba rzeczy popchnąć do przodu, ale nie uogólniając, wchodząc głęboko w potrzeby poszczególnych dzielnic, potrzeby miasta, dzielnic i ludzi, ponieważ to ludzie tworzą miasto i dla nich jesteśmy. Każdy radny jest po to, żeby pomagać swojej dzielnicy, jak i całemu miastu. I ten podział jest dość wyraźny, potrzebny. My najbardziej znamy potrzeby własnego miasta, ale poprzez scalenie się w klubie, scalenie się z listą, jesteśmy w stanie wspólnie wykreować i realizować zadania dla całego miasta, dla całego społeczeństwa, bo są rzeczy, które są ponad dzielnicami. Są rzeczy takie, które są potrzebne całemu miastu i wszystkim jego mieszkańcom, ale indywidualne potrzeby poszczególnych osiedli. Mogę powiedzieć na przykładzie, na każdym, w każdej dzielnicy są przedszkola, szkoły, w każdej dzielnicy są place zabaw, w każdej dzielnicy są boiska. I to są rzeczy, które trzeba realizować indywidualnie, bo w jednym dzielnicy te boisko jest w lepszym stanie, zrobione rok temu, a w drugiej dzielnicy jeszcze go nie ma. I staramy się, staramy się patrzeć na to i słuchać tych ludzi. To, że zbieraliśmy podpisy poparcia, bardzo wiele nam dało, bo to, to nie było mechaniczne zbieranie podpisów. Staraliśmy się z ludźmi rozmawiać i wyciągnęliśmy bardzo dużo wniosków i dostaliśmy bardzo dużo informacji, które musimy przekuć na konkretne działania i które będziemy chcieli Państwu zaproponować.
Właśnie, czy wasz program wyborczy będzie niejako taką odpowiedzią po tej tak zwanej wywiadowni w środowiskach osiedlowych?
Tak, ten program już jest, widnieje na stronie internetowej Tomasza Wantuły. Tylko trzeba podkreślić, że to jest szkielet. Nie ma możliwości, żeby przedstawić ten program. No, to nie może być nudne, dwadzieścia stron.
A czy rozważacie jakąś możliwość dyskusji właśnie z wyborcami, czy ewentualnie osobami, które by chciały was poprzeć jeszcze w kampanii wyborczej?
Te rozmowy już się odbywały. Rozmowy się odbywały przy rozmowami, przy rozmowach z kandydatami na radnych, później przy zbieraniu podpisów poparcia. To, to, to były rozmowy. To nie...
Mam, mam, mam świadomość, że będziemy się spotykać z Tomaszem Wantułą w okresie wyborczym. Czy moglibyśmy też słuchaczom naszym zaproponować coś takiego, że mogliby nadsyłać do naszej redakcji pytania, problemy, a my byśmy wtedy mogli je zadać przy okazji spotkań przedwyborczych.
Tak, tak. Chciałem... Właśnie. O to chciałem pana redaktora prosić. Możliwości, które daje radio, pozyskiwania informacji, zapotrzebowania na odpowiedzi, zapotrzebowania na problemy, to jest rzecz, którą chętnie wykorzystamy po to, żeby tworzyć coś dla miasta. I jeśli można takie, to apelowałbym do mieszkańców o nadsyłanie najlepiej drogą mailową zapytań albo problemów, z którymi musimy się zderzyć, które są wokół nas, a których nie zawsze widzimy. Ja ciągle podkreślam moim, moim mieszkańcom mojej dzielnicy, że ja wiem o wszystkim, o czym oni mi powiedzą. Są rzeczy, których ja nie widzę, bo nie wszędzie jesteśmy naraz. Także jeśli jest problem, trzeba go rozwiązać, ale żeby rozwiązać problem, trzeba go znać. Więc Apeluję, żeby Państwo nadsyłali informacje, najlepiej drogą mailową, o zapotrzebowaniach dla nas, dla radnych, żebyśmy mogli pomagać i służyć mieszkańcom.
Przejdę teraz do samej kampanii. Hmm, wiadomo rzecz, że przyzwyczailiśmy się do pewnych elementów, które w jakiś sposób od wielu, wielu lat funkcjonują. Plakaty, billboardy, ulotki. Na co chcecie położyć główną wagę a propos swojej kampanii? Bo na dobrą sprawę Tomasz Wantuła startuje po raz pierwszy, bo jest wśród, kilku, wśród kandydatów kilka osób, które już mają za sobą, powiedzmy, inicjację kandydowania na prezydenta, ale Tomasz Wantuła to osoba młoda i jak chcecie zaskoczyć, jak pozyskać wyborców potencjalnych?
To znaczy to, że Tomasz Wantuła jest osobą młodą, nie ulega wątpliwości pośród wszystkich kandydatów. Natomiast jest to osoba, która angażuje się w sprawy miasta już od szkoły średniej, od podstawówki. Niejako poznaje te problemy i te problemy narastają. Także osobą jako kandydat jest młodą, ale jako samorządowiec trzeba powiedzieć o tym, że był radnym gminnym, radnym powiatowym, zna problemy i wie, w którym kierunku wyjść.
Jest chyba trzecią kadencję, jak kojarzę.
Oczywiście, że tak. Także nie można odjąć tego, że pomimo młodego wieku jest stażem i doświadczeniem i problemami, które zna miasta, jest, jest obyty. Także oczywiście nie można umniejszyć nowoczesnej kampanii medialnej, czy tudzież papierowej, która jest na billboardach, jak widzimy na mieście. Jest tego dużo, a może nawet bardzo dużo, będzie jeszcze więcej i na pewno o tym nie zapominamy. Ale tak jak powiedziałem na samym początku, chcielibyśmy zaproponować kampanię bezpośrednią, w której nie tylko będziemy przekonywać mieszkańców, ale również pozyskiwać informacje. Pozyskiwać informacje o problemach, którymi możemy się zmierzyć później w kadencji. Chcielibyśmy, żeby Tomasz Wantuła został prezydentem, ale również nie można zapominać, że skuteczny prezydent to jest prezydent, który skutecznie realizuje zadania wspólnie z Radą. W przeciwieństwie do, do, do tego, co się działo przez cztery lata i do tego, jak działa nasz prezydent obecny, uważam, że skuteczny prezydent to jest ten prezydent, który prowadzi dialog i wypracowuje wspólne wnioski i realizuje wspólnie zadania z Radą Miasta. No, tak jest, tak jest statutowo, tak jest to yy, stworzone przez państwo. Więc wydaje mi się, że skuteczność będzie dużo większa. Porozumienie, rozmowa i wspólne działanie na, na rzecz miasta. To jest nasze motto. Natomiast kampania bezpośrednia i kontakty z naszymi mieszkańcami, z naszymi sąsiadami, znajomymi, jak najszersze dotarcie do ludzi. Kwestia poparcia to jest jedna rzecz, a po drugie uzyskania informacji o potrzebach.
Na potrzeby, na potrzeby kampanii otworzyliście biuro w, w dobrym miejscu miasta.
Tak. Znaczy, no, jeśli ma to być biuro, które...
Może pan poda adres.
Jest to biuro, które znajduje się na Placu Wolności dziesięć, przy niedaleko starostwa. Już niedługo będzie bardzo widoczne z racji tego, że chcielibyśmy Dać jakiś punkt orientacyjny, który ma być duża, duża, duża witryna naszego biura. Natomiast no, założenie naszego biura było nie takie, że to jest punkt organizacyjny, w którym my się spotykamy, żeby porozmawiać o wyborach, tylko że to jest miejsce, do którego może łatwo dotrzeć mieszkaniec. Po pierwsze, coś się dowiedzieć o nas, o naszym kandydacie, o, o naszym programie, porozmawiać z ludźmi, którzy tam cały czas są, a przede wszystkim on ma być dostępny. To, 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 to była nasza idea.
To takie zaproszenie dla, moim zdaniem, tak jak pan to powiedział.
Tak, zapraszamy. Ja nie chciałbym powiedzieć, my się ciągle uczymy. My się ciągle uczymy, Polska jest młodą demokracją, samorządność jest młoda, my się uczymy samorządności i uważam, że trzeba się uczyć od, uczyć od mieszkańców, bo oni wiedzą, jakie są problemy naszego miasta.
Nie mam więcej pytań, panie Rafale, bo wszystko tak na dobrą sprawę a propos całej tej zawartości kampanii wyborczej przed nami.
Tak, to jest dużo rzeczy, które będą powolutku trafiać do państwa. Natomiast e, chciałbym poprosić o aktywność i chciałbym podziękować za zaangażowanie w, na, w, na, w, na, w nasze działania, ponieważ naprawdę czujemy, że jest duża odpowiedź, że jest duże zapotrzebowanie na osobę, która jest apolityczna, niepolityczna, której nie patrzy na, na, na lewą, prawą stronę, na młody, starszy wiek. Staramy się słuchać wszystkich i Tomasz Wantuła jest osobą, która potrafi i chce rozmawiać z wszystkimi i, i, i moim zdaniem i zdaniem ludzi, z którymi rozmawiam, może być dobrym prezydentem wszystkich mieszkańców i dla mieszkańców. To, to, to jest bardzo ważne.
Powiedział Rafał Olejnik, szef sztabu wyborczego kandydata na prezydenta Tomasza Wantuły. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu i dziękuję państwu.